Trzy rutyny finansowe, które się sprawdzają, czyli taki money care dla naszego portfela. Moje trzy sprawdzone polecajki to regularny money date, czyli to, żeby raz na jakiś czas wpisać sobie do kalendarza albo z naszą drugą połówką, albo nawet czas dla siebie, żeby pomyśleć albo pogadać o swoich finansach. Po drugie to odkładanie wszystkich takich zakupów, szczególnie jeśli idzie o ubrania, dodatki na później. Czy ja naprawdę tego potrzebuję? Jeśli robimy zakupy w internecie, wiele osób to poleca, żeby sobie coś wrzucić do koszyka i wrócić do tego za jakiś czas. Mnie zdarzyło się w ogóle zapomnieć, że wrzuciłam coś do koszyka i w ogóle chciałam tą rzecz kupić, więc stosuję to teraz regularnie. Bardzo rzadko kupuję coś od razu, nawet jeżeli mi się podoba. Wiem, że podlegamy tym technikom, że ta promocja może się skończy albo ten towar się wyprzeda, natomiast zazwyczaj jesteśmy w stanie znaleźć równoważny, więc musimy się przed tymi technikami trochę bronić i przed tymi szybkimi decyzjami zakupowymi. I po trzecie, wszystkie automatyzacje, czyli automatyczne, regularne przelewy, jeśli idzie o oszczędzanie, o inwestowanie, to mi się bardzo sprawdza, więc nawet jeżeli chcę przetestować coś nowego, ustawiam stałe zlecenie na małą kwotę i po jakimś czasie patrzę, jak to wygląda. Ja lubię takie rozwiązania, mnie to tak zwalnia ze stresu, bo też dzięki temu po prostu uśredniam cenę zakupu. Tak jak można zrobić to w Goldsaverze, ale też na przykład inwestując z robodoradcą i takich rozwiązań na rynku jest oczywiście dużo więcej. A jakie rutyny finansowe działają dobrze na Wasz portfel? Podzielcie się w komentarzu.